Hej, hi, hello, witajcie moi drodzy. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć yy, sen, który Pan Bóg mi ostatnio dał przez pewne sytuacje, które były dla mnie przykre bardzo, yy, ale mimo wszystko staram się tego nie pokazywać, no bo po co mam pokazywać ludziom, którzy w ogóle ogólnie tego tak nie docenią, bo to nie ma sensu pokazywać, tylko przychodzę do tego jakby do Pana Boga, by to, bo, bo, jakby to Bogu zostawić, bo nie ma sensu o tym mówić. E, także powiem Wam sen, który Pan Bóg mi jakby podniósł, e, który też był oczywiście i do mnie, ale wierzę, że Pan Bóg, Pan Bóg wie doskonale, że ja te sny odbieram zawsze duchowo. Nie szukam fizyczności, tylko szukam duchowo. Sny, które mam, nie po to są, by mnie zbudować, bym ja się wywyższała, bym ja wzrastała, w sensie wzrastała to też, ale żebym nie, wiecie, jakby kota, kś, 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 żebym, wiecie, jakby no nie wzrastała w pychę, bo to nie chodzi w ogóle o to. Ja robię to tylko po to, by innych podnosić, by inni byli zbudowani. A jeżeli ktoś nie jest zbudowany jakimś snem, którym jest mowa na temat Biblii, na temat modlitwy o Jezusie Chrystusie, no to po prostu, no to ja, no to ja już miękam, no bo co innego mogę powiedzieć. Słuchajcie, miałam taki sen, yy, którym po prostu był mój ślub. Był mój ślub. Zaprosiłam gości, którym był mój ślub, ja tu się przygotowywałam, byłam ubrana w taką jeansową sukienkę yy, i też zastanawiałam się w tym śnie, dlaczego byłam ubrana w taką zwykłą sukienkę, przecież powinna wyglądać o wiele lepiej niż jak to powiedzmy powinna panna młoda wyglądać na ślubie, ale to powiem Wam za chwilę, o co chodzi. No i tam zaprosiłam tych gości swoich, no i pierwszy dzień powiedzmy, jak to u nas w Polsce są przeważnie dwa dni, tak? E, zaprosiłam tych gości, oni przyszli. E, potem na drugi dzień tak samo, na, na drugi dzień wysłałam es em esy, aby przyszli na obiad na godzinę, na którą przeważnie zawsze jest czternasta, trzynasta, piętnasta, tak jakby, jak to się mówi, poprawiny, tak? No i słuchajcie, ten es em es nie doszedł. Nie było komunikacji, nie, coś się stało z komunikacją, coś się stało po prostu z tym wszystkimi tymi telefonicznymi rzeczami, tymi tutaj wszystkimi, e, no wiecie, jak to czasami jest z telefonami, tak? Nie dochodzi, bo nie ma po prostu zasięgu, nie dochodzi. Ale co najfajniejsze to w tym wszystkim było to, że tych, których zaprosiłam, e, oni i tak mimo wszystko, nawet nie dostając es em esa, przyszli. I to były osoby, które nawet w ogóle nie były związane jakby, mm, jakby ze mną w ogóle, których ja jakby no nie znałam, które, które, yy, znaczy znam je, ale nie były to zaproszone osoby jakby z rodziny, które są przeważnie na ślubie. I co Bóg pokazuje mi na ten temat, yy, jeżeli chodzi o tutaj oczywiście o, o, o duchową sprawę. A i jeszcze też wcześniej miałam tak, że widziałam swojego męża, który już miał po prostu też od razu za, tutaj na rękach przygotowane ubrania, czyli garnitur i, i w ogóle, żeby tylko ubrać i już gotowy jest ślub. I już idziemy na, na wesele. Mm, powiem Wam, no, y, Bóg pokazuje mi ewidentnie, że y, Ja mówię wszystkim tym, którzy mają usłyszeć. Mówię wszystkim tym, którzy mają usłyszeć. Oni słyszą, ale na drugi dzień, powiedzmy na, na, na jakby taką tą drugą sytuację wchodzi tak, że nawet jak nie chcą usłyszeć, ponieważ albo jest zła komunikacja, albo po prostu między nami relacja, albo nie chcą po prostu mnie poznać, nie chcą usłyszeć, co do nich mówię, nie jestem Bogiem, po prostu staram się robić to, co Pan Bóg mi pokazuje i to dlatego, dlatego cały czas y, dzielę się tym. I powiem Wam, no yy, mimo wszystko ci nawet, którzy może mnie nawet do końca yy, znali, bo oni mnie znają, to oni bardziej usłyszeli, przyszli niż ci, którzy bardziej mnie znają. To bardzo, było dla mnie bardzo dziwne, ale Bóg pokazuje mi tak samo jeszcze w tym, że ja byłam ubrana w taką jeansową sukienkę i dla mnie to by nie było przy problemu, bo ja nie jestem materialistką, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Dla mnie naprawdę to są tylko pieniądze, materializm i to jest... I w ogóle to trzeba tylko pracować, żyć, by mieć co jeść, takie tam rzeczy w ogóle. Nie potrzeba mi naprawdę dużo. Lubię się fajnie ubrać, ale to nie jest dla mnie jakoś tam na pierwszo, pierwszorzędna rzecz. I powiem Wam, tego nie dobrałam tego źle, jako że byłam ubrana w jeansową sukienkę, powiedzmy, tylko że Bóg pokazał mi w tym śnie, że ja nie mam już patrzeć, mam, ja nie mam patrzeć na tych ludzi, do których ten S M S nie doszedł. Ten S M S nie doszedł, widocznie nie wiem, co się stało, że nie doszedł, po prostu był brak komunikacji, był brak połączenia, łączenia się z tymi osobami i nie, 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 choćby nie wiem, ile mogłam mówić, to i tak on nie dojdzie, ten S M S. Ponieważ te osoby nawet jak odczytają S M S-a i tak nie przyjdą. A osoby, które yy, po prostu wtedy właśnie przyszły, to Bóg pokazał mi, że to są osoby, które, że ja mam zająć się po pierwsze swoim zbawieniem, tym, co ja mam w środku, jaką ja mam duszę, jakie ja mam grzechy, jak naprawdę ja grzeszę i przed Bogiem codziennie płaczę, aby Bóg mi te grzechy wybaczył, jakieś tamkolwiek rzeczy, które robię, bo tak samo pokazał. Tylko ja to wiem i Pan Bóg, ale nie będę o tym mówiła całemu światu, no bo po co? E, Bóg o tym tylko najbardziej wie. I słuchajcie, i to, by skupić się na swojej duszy, na swoim zbawieniu, które ty możesz utracić, czyli historia dziesięciu panien, e, w każdej chwili możesz utracić, w sensie jak tam sam oczywiście odejdziesz. I co dalej? To to, że mam zająć się ludźmi, którzy niektórzy już słuchali o Panu Bogu, którzy już wiedzą o Panu Bogu, bo oni już wiedzą. Oni już usłyszeli, oni już wszystko wiedzą, przecież oni wiedzą, że mają czekać, że przyjdzie taki dzień, jak dzień, jak złodziej, będzie Jezus jak, jak złodziej w nocy, jak to o tym mówi Biblia, którym po prostu, y, że nie będzie czekał na, na ludzi, którzy powinni już na niego sami czekać. I oblubieniec nie będzie czekał na swoją oblubienicę, która nie ma na niego czasu. O tym już mówiłam wielokrotnie może, może raz, może na, na tym kanale może tylko raz, ale w większości tutaj dużo mówię o tym, że oblubieniec nie będzie czekał. On wchodzi, wychodzi i idzie, tak? Może to wydawać się takie troszeczkę nie tak, niefajne, no ale tak jest. O tym po prostu mówi Biblia, że Naprawdę, słuchajcie, Pan Bóg pokazuje, że mamy, mamy ubrać się w białe szaty, w te świąteczne już szaty. Mamy się już ubierać w świąteczne, słuchajcie, szaty, bo już jest nasze wesele, odkupienie już jest blisko, tak blisko, że to jest nawet, nie ma o czym w ogóle mówić, to nawet jeżeli chodzi o czas. Druga sprawa to, to mamy zainteresować się swoją duszą, swoim zbawieniem, by nie przejmować się ludźmi, którzy nie chcą nawet was słuchać, ale nawet w ogóle, którym nawet nie mówisz, a którzy sami po prostu coś doszukują się, gdzie ty po prostu głosisz Ewangelię w taki sposób, jaki umiesz. To jest druga rzecz. Po trzecie, zainteresować się ludźmi, którzy są za naszymi, za naszym murem kościoła, za naszymi domami, którzy są gdzieś tam i którzy giną, którzy potrzebują zbawienia, by tam głosić Ewangelię. Ja to robię w sposób tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o um, online też, ale tak samo też pobrzeżnie, że tak powiem, z najbliższego otoczenia też mówię na tyle, ile mogę, na tyle, ile ludzie chcą po prostu słuchać. I naprawdę to daje efekt, mimo wszystko. I po trzecie, Bóg pokazał mi tego pana młodego, którym oczywiście był mój mąż, który był po prostu w tym śnie normalnie, wam powiem, po prostu przepiękny, był taki piękny, taki zawsze oczywiście piękny dla mnie, ale w tym śnie był jeszcze piękniejszy, że normalnie nawet jak się nie ogolił, to mówię ogól się, a on mówi do mnie, a on mówi, to jest mój styl. I ja mówię, no i wypas, ja się z tego bardzo cieszę. I powiedział, to jest mój styl. Każdy ma swój styl, każdy ma swoje tok mówienia, każdy ma swój, swoje wykształcenie i każdy jest posłany tam, gdzie Pan Bóg chce go posyłać. Powiem wam, no po prostu rewelacja. Ja byłam po prostu, jestem, jak mówię wam, zobaczyłam ten sen, to mnie tak podniósł do góry i ja się tego trzymam i ja dlatego się trzymam, nie nawet tego, że to był ten sen, ale po prostu Pan Bóg pokazuje, naprawdę pokazuje sam, w którym miejscu jesteśmy i ja nawet wiele razy go nie proszę o to, a On mi to daje i pokazuje, że to nawet tak samo też to, to co mówi Biblia. Ja mam wartość to, co mówi w tym, co mówi Biblia, a nie to, co, że przez sny. Nie, nie mam takiej wartości przez sny. To dodaje motywacji, by głosić Ewangelię, by się tym dzielić, by Pana Boga uchwali, wy, wychwalać, że to Jego sprawka, nie moja, bo ja nie mam wpływu na to, na jaki sen będę miała. Ale po prostu Bóg pokazuje mi to. Ewidentnie, że yy, nie wszystkie sny, które mam, to się dzielę, bo wiadomo, nie są, nie, że nie są Pana Boga, po prostu nie dzielę się, bo nie są do, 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 do publikacji, ale dzielę się tymi, które mogę zbudować. I to jest po to, by was budować, byście byli zachęceni, zbudowani i byli szczęśliwi i czekali, oczekiwali przyjścia. To jest do prawdziwych chrześcijan, którzy naprawdę oczekują przyjścia Pana Boga Jezusa, który weźmie nas do tego nieba w pochwyceniu. Bo później będzie bardzo złe rzeczy będą się działy i dopiero później będzie przyjście Pana Jezusa takie, takie konkretne razem z nami. O tym oczywiście w Biblii, więc sobie przeczytajcie sami. Także zachęcam was, byście się nie poddawać, aby pilnować swojego zbawienia, ponieważ to jest bardzo, bardzo ważne i najważniejsze, by być blisko. Co z tego, że po, po będziesz głosić Ewangelię wszystkim wokół, a sam poniesiesz szkodę na własnej duszy. Nic to nie da i zostaniesz tutaj.
I słuchajcie, nie mówię to po to, by kogoś straszyć. Ja po prostu to mówię do osób, które jak żona czeka na swojego męża, gdy wróci z pracy. Tak samo to mówię do osób, które kochają Jezusa, które kochają Jezusa i chcą po prostu, by On był już, żeby On był tutaj, żeby do Niego się przytulić i po prostu być z Nim. To jest coś cudownego, to jest coś pięknego, słuchajcie. I ja się z tego cieszę, że mogę się tym z wami dzielić. Także do usłyszenia, widzimy się w kolejnym filmiku. Zatem bye. <laughs>